Znajdujemy się w studiu lektorskim Fajka. Z nami jest Filip Kosior, chorzowianin, który przed chwilą przeprowadził warsztaty dubbingowe z młodzieżą z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Dzień dobry, Filipie.
Witam, witam Państwa serdecznie.
Cześć. Jesteś po trzecim L O.
Tak, to ustaliliśmy.
Tak, imienia Stefana Batorego. Często właśnie gościmy y, ludzi, którzy kończyli nasze liceum. Y, tak się te nasze drogi gdzieś toczą, dokładnie.
Tak to się składa.
E, natomiast jesteś również z rodziny artystów, artystycznej, więc to, że ty wybrałeś taką drogę, nie powinno nikogo dziwić, ale czy od samego początku wiedziałeś, że twoje kroki pójdą w stronę Warszawy i Akademii Teatralnej?
Mhm. Nie, nie, ja myślę, że to jest decyzja, która zapadła, przypuszczam, w okolicach połowy liceum. Na pewno na początku, gdyż kończyłem klasę matematyczno-informatyczną, więc yy, planowałem jakąś przyszłość w zawodzie pewnie technicznym bardziej, ścisłym, yy, ale myślę gdzieś, no tak sądzę, że w okolicach drugiej klasy to się skrystalizowało i już wiedziałem, że to raczej to będzie mój pierwszy wybór.
Mhm. Mhm. Dostałeś się za pierwszym podejściem.
Mhm.
Zdajesz sobie sprawę, że no nie jest to łatwe. Pewnie twoi koledzy y, dostawali się za którymś, prawda?
No tak, no to zawsze jest rok podzielony na tę grupę w okolicach połowy roku. To są ludzie, którzy zostali za pierwszym, połowa to, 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 to ci, którzy próbowali wiele razy. Tak, ja zdaję sobie, to jest, ale tak jak, tak jak, tak jak sobie o tym myślę, to, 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 to jest raczej szczęście, a, a nie, a nie umiejętności. Myślę, że to główna zasługa jest po prostu szczęścia chwili i dyspozycji dnia. Tak, tak mi się wydaje. Oprócz przygotowania oczywiście, ale w tym gronie, powiedzmy, trzystu osób, które w ogóle mogą się dostać, bo są, bo wiedzą, czym jest egzamin do szkoły teatralnej, to, to potem to już jest raczej łut szczęścia.
A jak wspominasz te lata y, w Szkole Teatralnej w Warszawie?
To tak ambiwalentnie. Z jednej strony jako jakąś wielką przygodę, szczególnie ten początkowy okres, kiedy jeszcze takie to zachłyśnięcie się jakąś wolnością było, było wspaniałe. Później przez różne kryzysy na linii studenci-pedagodzy, aż w końcu no, teraz jest dla mnie jakąś już zamierzchłą przeszłością po prostu szkoła.
Mhm. A czy znalazłeś tam mentora? Bo...
Nie. Nie. Znaczy mam tam, miałem wielu wspaniałych pedagogów i cudownych aktorów, natomiast nie było jakiejś jednej osoby, która, nie wiem, której wskazówki prowadzą mnie teraz przez życie. Na pewno jest tak, że spotkanie z Mają Komorowską było bardzo istotne, z, z Krzysztofem Majchrzakiem czy z Agnieszką Glińską. Natomiast, yy, natomiast nie jest tak, że, że mam jakąś taką jedną osobę, która, do której dzwonię po porady.
Mhm.
A jak teraz, kiedy trzeba się zmierzyć z tym prawdziwym życiem, szukać pracy, jak wygląda twoja droga zawodowa?
Mhm. No to już wiesz, to tam troszkę minęło od tej szkoły, bo to już sześć lat temu skończyłem, więc tak, tak, tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest jakaś w ogóle zamierzchła przeszłość absolutnie.
Mhm.
Eee, no, no, początki nie były łatwe. Ja pamiętam, że jak kończyłem szkołę, to e, o, oczekiwałem na propozycję, a to jest chyba najgorsze, co można robić, bo tych propozycji po prostu trzeba szukać sobie swojego, swojego miejsca.
Trzeba działać.
I, i, I w przeciwieństwie do części moich kolegów nie dostałem żadnej propozycji etatu w teatrze w Warszawie, czy w ogóle gdziekolwiek. Więc taką naturalną koleją rzeczy było po prostu poszukiwanie jakichś innych, innych dróg. I tak się przytrafiło też to, to, ta, to, to zajęcie, którym jest bycie lektorem. To jakoś też, no, prawdopodobnie z tego, po prostu z poszukiwania konieczności <laughs> zarobku, no, najzwyczajniej w świecie.
Ale też e, możemy cię obserwować w serialach, prawda? I
Tak, to wiesz, to nie jest tak, że, że ja nie robię nic oprócz czytania książek, no, robię dużo rzeczy, no, prowadzę teatr niezależny i gram w serialach, w filmach się zdarza. Yy, ale no, dzięki temu, że mam jakiś taki yy, yy, no, stałe zajęcie pewne, którym jest to, że jakąś tam pozycję sobie na tym rynku audiobookowym, polskim, czy, czy, czy no po prostu głosowym sobie wypracowałem, to, no to to jest coś, czego jestem pewny i, i o co nie muszę się martwić i zabiegać za bardzo, bo teraz to już jest jakoś naturalnie te zlecenia, zlecenia po prostu przychodzą. No ale oprócz tego oczywiście tak, gram w, i w telewizji, możemy Państwo zobaczyć i tam gdzieś indziej też.
e, dzisiaj miałeś z naszą młodzieżą zajęcia. E, co możesz nam powiedzieć o tej współpracy, pracy, <laughs> o tych zajęciach, jak przebiegły?
No w porządku, było, było sympatycznie. Mam nadzieję, że się nie nudziły dzieciaki za bardzo, chociaż to zająć uwagę nastolatków w dzisiejszych czasach nie jest tak łatwo, jak nie jest się...
Jeszcze nie tak dawno też byłeś na ich miejscu.
Ja wiem o tym, ja wiem, ale no jednak nie jestem tabletem ani telefonem, więc... Y... Oczywiście żartuję, nie chcę brzmieć jak boomer, ale y, wybrałem y, na te, do pracy y, Lato Muminków, który wydaje mi się takim uniwersalnym tekstem, zabawnym, mądrym i wcale niekoniecznie dla dzieci, albo w zasadzie bardziej nie dla dzieci. Y, no i sobie tak pracowaliśmy, siedzieliśmy tutaj, nagrywaliśmy i może kogoś zainteresowało to siedzenie przed mikrofonem, tak wyczułem, może że tak kilka osób w to się zaangażowało bardziej, kilka mniej, co jest zrozumiałe, bo przecież nie każdy, nie każdego muszą interesować muminki i mikrofon, prawda?
Zdradziłeś im tajniki swojej pracy?
Tak, tak, są jednymi z nielicznych osób, którym zdradziłem jakiekolwiek tajniki mojej pracy, więc no, mogą z tego skorzystać i wygryźć mnie z, z rynku, no.
A to jeszcze mają chwilę.
Tak, tak, życzę powodzenia. <laughs>
Filipie, powiedz, co w najbliższym czasie dzieje się, jeżeli twoją, chodzi o twoją artystyczną drogę? W jakich projektach, jak, do jakich projektów się teraz przygotowujesz?
Mhm, mhm. Mhm. No to właśnie dzisiaj zaraz wracam na pierwszą próbę do spektaklu nowego naszego teatru, czyli Teatru Potem Otem. Startujemy z takim projektem, który nazywa się Połączność i będziemy mieli premierę pod koniec listopada, dwudziestego szóstego listopada. E, oprócz tego no jest bardzo dużo książek w przygotowaniu. Skończyłem zdjęcia, czy kończę w zasadzie w grudniu, mam jeszcze ostatni dzień zdjęciowy do, do takiego filmu, którego premiera będzie w przyszłym roku. Rozpoczynam zdjęcia do jakiegoś serialu też.
A czy reżysera możemy zdradzić tego filmu, czy również nie?
Może nie, może to trochę wkrótce się okaże.
Dobrze.
E, no więc proszę śledzić, proszę, proszę obserwować, szukać mnie w różnych miejscach, drodzy Państwo.
Czyli rozumiem, że nie planujesz powrót do Chorzowa.
No i bardzo miło, że jestem dzisiaj na te kilka godzin. No pewnie na święta przyjadę, ale zasadniczo na stałe to nie, to nie, to niestety. Ale czekam na, na zaproszenia, także jeśli ktoś chce zaprosić mnie do Chorzowa, to ja z przyjemnością przyjeżdżam.
Dzięki bardzo.
Dzięki.